Cześć, tutaj Julian Piechowiak. Dzisiaj zaprezentuję gry z gatunku wyścigowe za czterdzieści złotych. Jakie można kupić. Pierwszą jest Test Drive Unlimited. To jak dla mnie jest lepsze od Test Drive Unlimited dwa. To jest symulator jazdy samochodem. Mamy do wyboru ponad sto dwadzieścia z, wraz z dodatkiem Megapack samochodów. Widok z zewnętrza, bardzo odwzorowane. O, nie będę pokazywał sobie dalej. Widzimy z pudełka. Takie to jest pudełko. W środku instrukcja, mapa. No i rozkłada teraz gra i Megapack. Znaczy Megapack to kupiłem osobno. Ekstra klasyka. Gra kosztowała na Allegro dwadzieścia złotych, a Megapack w MediaMarkt piętnaście złotych. W sumie trzydzieści pięć. Drugą fajną grą jest Sega Rally, którą kupiłem na Allegro używaną za osiem złotych. Jest to połączenie gry zręcznościowej z ścigałką. To jest kontynuacja Sega Rally Championship z Sega Saturn. To jest top seller. W pakowaniu jest gra, instrukcja, płyta i spolszczenie. Czy aktualizacja spolszczenia, no. Naprawdę fajna gra, tylko jak grasz na strzałkach, to jest naprawdę dziadowe sterowanie. Trzeba mieć kierownicę, żeby to poczuć. No więc drugą, trzecią grą, a właściwie trzecią, czwartą i piątą jest Flatout. Flatout. Trzecią, no Flatout, Unlimited Carnage, Flatout dwa, Flatout jeden. Flatout trzy jest do dupy i nie będę go dzisiaj pokazywał. No kupiłem, kupiłem taki zestaw w salonie Empik za czterdzieści złotych. Zawiera on Flatouta jeden, Flatouta dwa, Flatout Unlimited Carnage i Flatouta trzy. Almanach klasyki dla zainteresowanych. No i opakowanie jest płyta Flatout jeden, Flatout dwa, Flatout Unlimited Carnage, C D K i Flatout trzy na oddzielnej płycie, którą możemy wyrzucić. Ostatnią dziś grą jest Race Driver Grid z kolekcji Ekstra Klasyka, którego kupiłem w MediaMarkt za piętnaście złotych. Płyty niestety nie mam w środku, bo pożyczyłem.
No, ale w środku tylko jest tylko płyta i jakaś reklama. Można chyba wygrać monitory, dobra, to mnie niewiele interesuje. No, mamy sobie... Naprawdę, Grid jest to gra, e, symulator własnego teamu samochodowego, w którym kupujemy samochody, mamy sponsorów. Naprawdę rozbudowany model uszkodzeń, bardzo jak dla mnie przyjemna i fajna gra. Dobra. Czekać sekundę. Sobie tak ładnie to ustawiam. Dobra. No więc, podsumowując, Test Drive Unlimited kosztował mnie dwadzieścia złotych na Allegro, a Megapack piętnaście złotych, czyli trzydzieści złotych. Saga Rally kupiłem, z, z spolszczeniem kupiłem na Allegro używaną za osiem złotych. Flatout Unlimited Carnage, Flatout dwa, Flatout jeden i Flatout trzy <clears throat> razem za czterdzieści złotych w Empiku. Race Driver Grid za piętnaście złotych w MediaMarkt. Jak dla mnie z tych wszystkich gier najlepszą jest Test Drive. Test Drive. Jedyną jego wadą jak dla mnie jest brak uszkodzeń. Wyszedł, wyszedł sequel, który bardziej przypomina Simsy i bardziej grę zręcznościową. No, więc dziękuję za oglądanie. Obejrzyjcie sobie jeszcze raz okładki. No, dziękuję za oglądanie. Jeżeli Ci się spodobało, to zostaw po sobie komentarz lub łapkę. Dziękuję za oglądanie.